Kiedy i dlaczego warto założyć kominiarkę? Niezależnie od tego, czy idziesz w góry, na rower, czy planujesz biwak, odpowiednia ochrona głowy i twarzy ma kluczowe znaczenie. Takie kominiarki pełnią funkcję dodatkowej izolacji cieplnej, osłony przed wiatrem oraz opadami, dzięki czemu chronią Waszą głowę, a w szczególności szyję, kark oraz uszy. Kominiarki świetnie sprawdzają się podczas aktywności outdoorowych. Ponieważ przylegają do skóry, umożliwiają lepszą ochronę i komfort. Zaletą jest również to, że nie zsuwają się one z głowy, a jednocześnie nie przeszkadzają w oddychaniu dzięki otworom z przodu. Kominiarki są również bardzo użyteczne dla osób, które noszą kaski, czyli narciarze, wspinacze, rowerzyści oraz motocykliści. To uniwersalne rozwiązanie, które sprawdzi się w ekstremalnych warunkach, jak i w codziennym użytkowaniu. Wybierz kominiarkę Brubeck dla siebie na kolba.pl. Ciesz się wygodą i komfortem przy nadchodzących jesienno-zimowych aktywnościach.